Autentyczny świat nadchodzi nocą, kiedy gasną wszystkie światła, odzyskujemy dostęp do prawdy.
To jubileusz pracy twórczej naszego wspaniałego gościa, przyjaciela biblioteki, osoby, która od wielu lat tworzy klimat i nastrój tego miejsca i jest kimś na kształt takiego z jednej strony Stańczyka, a zarazem poety, można powiedzieć, Kochanowskiego tego regionu.
W wierszach i bajkach dla dzieci, w tekstach o naszej małej ojczyźnie i jej tradycjach potrafi pan z niezwykłą lekkością łączyć to, co lokalne, z tym, co uniwersalne.
Chcę Państwu podziękować. Niektórym wyjątkowo, albo tym szczególnie podziękować, bo znaleźli się na mojej drodze w taki czy inny właśnie sposób. Niektórzy już przeszli na tamtą stronę, nie ma już ich wśród nas. Zapalimy świeczki dla nich, ale są osoby na tej sali, które otworzyły serca przede mną, otworzyły swoje bramy, bramy pałaców, gabinetów, biur, czy nawet tego portfeli, o, bym tak powiedział. Więc za to wsparcie, za ten gest, za to dobro, które będę nosił w sercu do końca swoich dni, chcę Wam bardzo serdecznie podziękować.
Wiosną na działce rozsiadł się dziadek z babcią w altance. A w górze słonko i chmurki małe, niebo w kolorze błękitnym całe.